Cześć kochani, dzisiaj sobie porozmawiamy o takim wzorze, jaki tutaj widzicie. Na pierwszy rzut oka może on się wydawać takim zwykłym wzorem, ale tutaj zwykłym płaskim czy jakimś takim klasycznym, natomiast tutaj niżej zrobiłam zwykły taki gładki wzór pończoszniczy, najczęściej spotykany, natomiast tutaj widzicie, że jest to całkiem inny wzór. On się składa tylko z oczek prawych na prawej stronie, a na stronie lewej z oczek prawych i lewych, ale ściąganych bez przerabiania z nitką z przodu. No i tak wygląda. Jest taki może na pierwszy rzut oka lekko ażurowy, natomiast no nie jest to ażur, jest to taki wzór należący do grona wzorów ścisłych. I tak wygląda z bliska. Bardzo piękny, bardzo fajnie się prezentuje. W przeciwieństwie do naszego gładkiego tutaj jest taki zdecydowanie bardziej puszysty, idealny na szaliki. Także bardzo serdecznie polecam do wykonywania szaliczków. No i moim zdaniem jest to wzór dwustronny, dlatego że na prawej stronie prezentuje się tak, czyli co drugie oczko ma tutaj tak ładnie wyciągnięte do przodu. Bardzo ładnie się prezentuje i jest takie, no nawet tutaj widać, jak Wam pokażę. O, tutaj było, tak, tutaj było ściegiem gładkim, a tutaj tym, więc tym naszym dzisiejszym, więc jest taki zdecydowanie grubszy. Tutaj macie oczka brzegowe, filmik o oczkach brzegowych już nagrałam, także Wam pokażę. Tutaj są takie najprostsze oczka brzegowe, czyli pierwsze oczko ściągam z nitką z przodu bez przerabiania, a ostatnie zawsze przerabiam na prawo. Tak wygląda strona prawa, a tutaj jest strona lewa z takimi pętelkami, z takimi fajnymi tutaj. To się może tak wydaje, że one są wybrzuszone na filmiku, natomiast one tak jakoś nie wiadomo jak nie sterczą, tylko są tak fajnie wywinięte w takie łezki do góry. Świetnie to wygląda, więc strona lewa również tego szaliczka, bo ja to polecam oczywiście na szaliczki, myślę, że to będzie idealne. Także lewa strona również taka fajna, taka oryginalna. No i możecie się pochwalić znajomością wzoru, który jest bardzo prosty, a jednak bardzo, bardzo efektowny. A tak na lewej stronie wygląda gładki nasz wzorek, a ten, który pracujemy dzisiaj, jest taki świetny. Naprawdę bardzo mi się podoba. Rewelacyjny. Tak wygląda, jak go troszeczkę rozciągniemy, to ma tutaj takie większe dziurki. Dzięki temu, że na prawej stronie cały czas wszystkie oczka robimy na prawo, klasycznie, prawda, że ten wzór nie wygląda, <laughs> jakby był tylko z oczek prawych. Natomiast na lewej stronie zaczynamy od oczka prawego, a później lewe ściągamy bez przerabiania z nitką z przodu robótki. No i teraz przejdźmy do tego, jak to wykonać.
Jesteśmy na prawej stronie robótki i będziemy robić sobie ten nasz taki ładny, można by nawet powiedzieć, że lekko ażurowy wzór. Jest prosty. Na prawej stronie pracujemy cały czas oczkami prawymi. Pierwsze oczko ściągam z nitką z przodu bez przerabiania, a później do końca rzędu wszystkie oczka przerabiam na prawo, czyli klasyczne prawe oczka. Nic tutaj nie ma takiego trudnego. Bardzo łatwy jest ten wzór. Świetny na szalik, także zachęcam serdecznie na taki jakiś ładny szaliczek. Ja bym może polecała odrobinę grubszą włóczkę, żeby on był taki fajny, puszysty, miluśki, przytulny. I takim wzorkiem można go sobie bardzo łatwo wykonać. Tak, i ostatnie oczko brzegowe na prawo. Tutaj oczywiście wcześniej testowałam sobie troszkę inny, taki delikatny wzór. Właśnie tak się ostatnio skupiłam na takich bardzo delikatnych i bardzo łatwych, ale to może o tym kiedy indziej. Natomiast tutaj ten nasz wzór, który jest naprawdę taki delikatny, eteryczny. Te oczka prawe, które na jednej i na drugiej stronie przerabiamy, są bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Co drugi rząd nam się tak ładnie wysuwa tutaj na przód. Jest to taka fajna alternatywa dla zwykłych płaskich wzorów i myślę, że świetna, naprawdę warto skorzystać i czy do jakiegoś szaliczka, czy czapki, może w jakiejś bluzeczce fajnej, w sweterku, no w różnych projektach można wykorzystać, ale ja bym się tutaj skupiła na szaliku, bo jest naprawdę świetny, bardzo łatwy wzorek. Przede wszystkim głowa odpoczywa, kiedy się pracuje, nie trzeba liczyć, nie trzeba bardzo się nad tym skupiać, tylko ręce same wiedzą, co robić. Także to była strona prawa. Teraz jesteśmy na lewej stronie robótki i pracujemy w następujący sposób. Pierwsze oczko brzegowe ściągamy bez przerabiania i następnie pierwsze oczko przerabiamy na prawo, drugie zdejmujemy z nitką z przodu, tak jakbyśmy przerabiali na lewo, czyli zdejmujemy bez przerabiania. Oczko na prawo i zdejmujemy tak jakbyśmy robili oczko lewe z nitką z przodu. Na prawo normalnie przerabiamy i zdejmujemy.
I tak sobie kontynuujemy do końca rzędu na stronie lewej, czyli prawe, lewe bez przerabiania, prawe, lewe bez przerabiania. Ważne jest, żeby pamiętać, żeby ta nitka przy oczku ściąganym bez przerabiania znajdowała się z przodu robótki. I sobie tak lecimy na stronie lewej do końca rzędu. Tak, i ostatnie oczko brzegowe zawsze przerabiamy na prawo. I tutaj mamy zrobioną stronę lewą. No i jeszcze raz sobie zrobimy stronę prawą. Więc pierwsze oczko brzegowe zdejmujemy bez przerabiania. I na stronie prawej bardzo, bardzo prosto wszystkie oczka przerabiamy na prawo. Ja tutaj pracuję na drutach, na takiej krótkiej żyłce, ale nawet jest wygodnie, nawet jest fajnie, także sobie kontynuuję na nich. Lubię druty na żyłce, nawet jeżeli nie robię czapki czy rękawa, czy czegokolwiek dookoła. Czyli nie robię rzeczy, która wymaga tych drutów, a jednak jakoś tak się przyzwyczaiłam, że bardzo często z nich korzystam. Tak, prawo, prawo i oczko brzegowe na prawo. I tak nam się prezentuje ten wzorek. I jeszcze strona lewa. Bardzo oryginalny, bardzo fajny. Nawet myślę, że z powodzeniem poza szalikiem, do którego jest idealny, jest stworzony, to śmiało można wykorzystać też do jakiejś czapki, takiej może wiosennej, takiej już lekko oddychającej, takiej fajnej, przewiewnej, gdzie już nie trzaskają wielkie mrozy, tylko można tak na spokojnie na spacerek sobie wyjść. Piękny, naprawdę piękny wzorek i tutaj może tak nie widać, nie jestem w stanie tego pokazać, ale zdecydowanie jest, może tutaj tak z boku, o tutaj miałyśmy gładki, a tutaj przeszłyśmy do tego, no jednak jest ta puszystość i jest taki fajny, grubszy, śliczny, naprawdę śliczny, polecam serdecznie.
Lewa strona naszej robótki. Pierwsze oczko ściągamy bez przerabiania i na zmianę pracujemy oczkiem prawym i lewym, natomiast przy lewym nie przerabiamy, tylko ściągamy z nitką z przodu robótki. I już pokazuję. Oczko brzegowe mamy, czyli teraz pierwsze oczko to będzie oczko prawe, tu lewe bez przerabiania, prawe, lewe bez przerabiania. I tak sobie pracujemy, prawe, lewe bez przerabiania, tylko ściągamy. To jest bardzo, bardzo proste. Tak i prawe. To jest fajny wzór, dlatego że jest oryginalny, jest taki troszeczkę nieszablonowy, niezbyt często spotykany, więc bardzo fajnie wygląda, bardzo fajnie się tutaj zachowuje dzianina. Jest świetny nawet dla początkujących, dlatego że nie jest kompletnie skomplikowany. No może jedyną nowością może być tutaj to przy oczku lewym nie przerabianie, tak jak zawsze przerabiamy oczko lewe, tylko po prostu ściągamy bez przerabiania, ale to parę minut, odrobina wprawy i naprawdę to nic trudnego, nie ma się czego bać. I strona lewa. No i ten wzór jest też fajny pod tym względem, że świetnie wygląda na jednej i na drugiej stronie. Takie tutaj mini pętelki nam powstają. Fajnie to wygląda i nadaje takiej trochę trójwymiarowości dzianinie. Natomiast na prawej tak fajnie nam się tutaj co drugie oczko wyłania, tak wysuwa naprzód i rewelacyjnie to wygląda. Bardzo mi się ten wzór podoba. A tutaj niżej jest zwykły, taki gładki, także widać różnicę. Ten jest zdecydowanie ciekawszy, jest śliczny.